Witajcie na Winnicy. Jest poniedziałek, 24 czerwca, a dzisiaj akcja z opryskiwaczem. Jak widzicie, już go testuję. Na początku chciałem go jeszcze trochę przysposobić do traktorka, ale porzuciłem ten zamysł. Ciężko jest taką prowizoryczną konstrukcję zrobić, także na chwilę obecną ubieram go na plecy i maszeruję z nim. A jak się sprawuje, to za chwilę Wam wszystko opowiem.
Słuchajcie, mam maskę, dlatego się nie odzywałem. A jak maszyna chodzi, to też jest głośno. Powiem wam, że nie spodziewałem się, że tak się będzie sprawować. Zostało mi jeszcze jakaś litra i jeden rząd do przejścia, ten 80-metrowy, ale na to sobie muszę już jeszcze raz urobić 14 litrów. Także taką zabaweczkę sobie sprawiłem. Model z jeszcze rozsiewaniem nawozu. Do tego zbiornika się wsypuje na granulat, a ten zbiornik odwrotnie się zakłada. Także w ten czas tutaj bodajże chyba którymś wężyk, chyba tym samym, leci granulat i rozsiewa go. Spodziewałem się, że będzie to ciężkie, ale powiem wam, że jak się ubierze, to 12 kg, to 14 litrów, ale jest tak wyważony, że jak się dociśnie na szelkach, to idzie się i nie czuje w ogóle, żeby coś ważyło, przeciążało, ale miałem problem, jak siadłem sobie i ubierałem go z siedząca, to jest problem, bo nie mogłem się przegiąć do przodu i wstać. Ale jakoś dałem radę i ruszyłem. A generalnie chcę go wozić tak na traktorku, ustawić sobie w jedną stronę i po prostu jechać rząd i pryskać. Już to testowałem, ale jakieś takie konstrukcje na kijaszkach i ta rura była w tą stronę. Oczywiście obróciłem to kolanko w drugą stronę, żeby silnik nie dmuchał we fotel, tylko ten, ale wam powiem, że jak to dostaje powietrza, to jest duża siła, odgina to, na tym przegubie też tak się dzieje i ta końcówka zawsze się skierowała nie w to miejsce, co trzeba. A i dodatkowo dokupiłem sobie tutaj taki specjalny regulator, to nie jest oryginalny, tylko zmniejsza dawkę jeszcze przez pół.
I z tych obliczeń, jakich robiłem, przejście 80 metrów zajmuje koło minuty i na minutę powinno to zużyć pół litra paliwa. Powiem Wam, zużywa litrę, bo wlewałem sobie litrowym słoikiem wodę, puszczałem równą minutę i zawsze gdzieś koło minuty brakowało tej litry. Nie szło za bardzo tego wyregulować, żeby było mniej, ale Wam powiem, że też za bardzo nie ma co tej dawki zmniejszać, bo przeszedłem te rzędy z jednej strony i wracając robiłem już drugi. Nie pokrywałem tego dwustronnie. Po prostu wyjdę z założenia, że następny oprysk pojadę od drugiej strony i pokryję w przeciwległą stronę szpaler. A teraz Wam powiem, liście są tak ustawione w tamtą stronę na zachód do słońca, że tutaj spód jest widoczny calusieńki. Gorzej jak idę, bo tym rzędem szedłem w tą stronę, ale wracając musiałem go pryskać z tej strony, no bo dysza jest w prawą stronę ustawiona. Jak tak podchodziłem, jest na liściach widać, że jest mokre, ale bardzo szybko wysycha, bo ta dawka naprawdę jest minimalna. I tu się będzie można było jeszcze pokusić o to, czy czasem nie robić szpaleru tam i z powrotem i tą dawkę dwukrotnie zwiększyć. Dwukrotnie na szpaler. Tak naprawdę powinno się liczyć z jednej i z drugiej strony metry kwadratowe. Tutaj jak liczyłem jest około 25 arów w liściach samych, czyli 1,5 metra wysokości razy 120 długości. Liczyłem całość razy 7 i razy 2, bo dwie strony. Jakieś 2500 metrów kwadratowych wychodziło. A dawka w przeliczeniu z tego przepisu, który jest tutaj, to na taką ilość zalecała mi 144 litry, czyli kuźwa 10 opryskiwaczy wywalić na ten. Ja bym nie wiem, a przy tej samej ilości środka, bo tam chyba coś koło 300 iluś gram wyliczyło. Na hektar jest 2, czy 1,2 kg i na tę parcelę tyle podało taką dawkę. Na razie będę się trzymał tego, co robiłem w elektrycznym opryskiwaczu, czyli na 10 litrów wody dawałem 12 gram switcha i 4 gramy na litr siarki, siarkolu, czyli koło 40, prawie 56 gram chyba weszło teraz do tego. Dobra, jeszcze przejdę z tą resztówką i urabiam następną partię. Także bardzo szybko się to robi. I chyba zostawię to z jednej strony, a w przyszłym tygodniu poprawię już drugim środkiem W przeciwną stronę. Lecimy teraz na mączniaka i na szarą pleśń. Mączniaka prawdziwego, lecimy siarką. Głównie po owocach i trochę po liściach, ale gdzieniegdzie już widziałem po drodze pojedyncze plamy rzekomego, także nie wiem, czy następny oprysk nie zrobię z miedzią. Dobra, biorę się za ostatni szpaler i urabiam to jeszcze raz.
I po oprysku nie spodziewałem się, że tak będzie szybko szło. Raz, że dużo płynu idzie. Poszły dwa zbiorniki już 14-litrowe. I brakło chyba jeszcze ze 4 szpalery pokryć z drugiej strony i miałbym wszystko obustronnie pokryte, gdybym urobił trzeci pojemnik. Powiem Wam, że generalnie też 3 pojemniki akumulatorowe, 3 pojemniki od opryskiwacza akumulatorowego szły właśnie na <laughs> tak wysokie szpalery, ale na tą część. I powiem Wam, że pojemnik wyrabiałem około 45 minut. Jeden, bo szedłem w tą stronę z powrotem, opryskiwałem. Tam nie ma takiego dużego ciśnienia, nie są wywijane te liście i oczywiście bardziej mokre były, bo aż się zlewało po nich, nie? Tutaj mam wrażenie, że idąc z powrotem już jest wszystko wysuszone. Mam nadzieję, że nie za małą dawkę tutaj kładę na to, że jest odpowiednia. Wyjdzie w praniu, ale na razie jestem zadowolony. Sami widzicie, zerknę sobie na czas i Wam wyświetlę, ile zajęło opryskanie tych szpalerów praktycznie z dwóch stron, bo wróciłem się jeszcze rzędami z powrotem. Także te są opryskane dwustronnie i a w sumie to nie pamiętam, czy dwustronnie, czy jednostronnie, ale dopryskałem sobie jeszcze tutaj końcówkę do tamtego. Tutaj te młode sadzonki też przeszedłem, przejechałem po nich i wróciłem bodajże tym szpalerem i zacząłem następny, trzeci. Zostały jeszcze 4 do ogarnięcia i kawałek tego. Także myślę, że 3 pojemniki, a zajmuje to tyle czasu, co przejść tam i z powrotem na szpaler razy 7 szpalerów. 80 krzaków jak liczyłem, idąc przez minutę to jest 5 na godzinę, czyli takie tempo dość żwawe na spacer, ale też mniej więcej z taką prędkością to opylam. No i widzę na pewno, że maska to jest mało, muszę sobie pełen kombinezon kupić, bo jednak wchodzę czasami w tą zawiesinę, która nie zdąży się rozwiać albo się odbije od liści i robi taki aerozol w powietrzu. Maska na pewno obowiązkowa, a w tej chwili to muszę pomyśleć o kombinezonie. Także zadowolony jestem z zakupu. Myślałem, że zaaplikuję go do traktorka. Miałem go już przywiązane, kombinowałem coś z nim, ale powiem Wam, że tak dokładnie i tak szybko jak idąc ręcznie nie opryskałbym traktorkiem, no bo to nie zawsze gdzieś tam dojdzie w odpowiednie miejsca. Mogę za szybko jechać, albo za wolno, albo ten strumień będzie pod innym kątem, a tu delikatnie ręką koryguję, co się dzieje.
Jest odrzut od tego i jest problem, bo jak już kończyłem tu przechodzić, no to czułem, że ta ręka się zmęczyła. Także też to nie jest robota naraz do zrobienia. Najlepiej będzie po prostu parcelę machnąć każdego dnia albo dwie parcele i załatwić opryski winnicy w ciągu 2 dni. Tu chodziłem po równym, także w miarę fajnie się chodziło. Zobaczymy, jak się będzie opryskiwało tamte dolne parcele. No wychodzenie pod górkę może być problematyczne, ale zawsze mogę sobie, widzicie, mam przełączki, robić krótsze te trasy pod górkę i z górki odpocząć i zrobić sobie następną część, jak dychnę. Dobra, tyle z testów opryskiwacza. Już Wam powiem, jaki to jest model. Stihla SR 450. Wziąłem ten największy ze względu na to, że mogę nasypać granulatu do tego. Bodajże chyba 300 zł była ta 430. 400 zł tańsza. Także nie zastanawiałem się, jakby to było 1000 zł różnicy, <clears throat> to bym wziął bez tego rozsiewacza nawozu. Nie wiem, czy ja ten rozsiewacz użyję. Planuję go użyć do rozsypania wapna, bo trzeba będzie tutaj 1,5 tony wapna rozrzucić i tak z ręki to już mi się odniechcewa. Wiem, jak miałem w wiaderku 9 kg i trzeba było wyrzucić 4 kg tego polifoski szóstki i pod jeden szpaler my rozrzucali. Tu mam nadzieję, że ten granulat będzie chciał fajnie wylatywać, nie będzie zbity i rozsieje to po całej powierzchni winnicy, jak tylko liście spadną. Dobra, tutaj Solaris opryskany. Wrócę do niego za tydzień z opryskiem, ze względu na to, że bardzo dużo oprysków pominąłem, zwłaszcza na tamtej części. Tamta część jest bardziej przychorowała, będziecie widzieć na następnych filmikach. Tutaj jest wszystko ładne, zielone. Nie widziałem mączniaka prawdziwego, parę plamek rzekomego się trafiło. Zaczynają się też jakieś chlorozy. Tu nie mam pojęcia, co się dzieje, także można powiedzmy skasować liścia. No i tyle. Będziemy obserwować, co się tutaj podziało po tych opryskach.
Nigdzie nie jest przelane, za bardzo też nie widzę śladów siarki na liściach, żeby jakoś mocno było to dolane. Ale sami widzieliście, no leci taka mgiełka, mam nadzieję, że ona w takiej ilości nie za dużo, nie nadmiernie, nie nadmiar będzie wystarczać. Ładnie liście wywija, tego się najbardziej mi zależało właśnie na tym, żeby to powstało. Tu widzę, że jest zachlapane, ale prawdopodobnie wyłączałem w tym miejscu nadmuch i w ten czas pluję takim gęstym. Dobra, zostało mi przepłukać ten zbiornik. Muszę czystą wodą teraz przelać i przejdę jeszcze po szpalerze, po którymś i z taką litrę wypłukam tę resztkę tego preparatu fungicydu, po to, żeby mieć to czyste i zużyć, a nie wlewać w trawę resztek. Dobra, tyle na dzisiaj.
Skończyło się.
Na dół tym, na dół tym. No. Fajnie się macha?
No.
To już wiesz, jakie będziesz miał zajęcie tutaj na winnicy.
Ale w całym kombinezonie.
No w całym kombinezonie. No, trzeba być kombinezon. Tu na szczęście była resztówka tego płynu i przepłukaliśmy to czystą wodą. Także wypryskaliśmy resztę na szpalery i zbieramy się stąd. I można na zakończenie dnia właśnie urobić ze dwa takie opryskiwacze, przejechać po parceli, tak żeby raz na te 14 dni, w zależności od presji, zrobić oprysk. Powiem wam, tego mi brakowało. Zadowolony jestem jak nigdy. Niesamowita zabawka na Dzień Ojca. Oczywiście sam sobie musiałem kupić, ale Ale powiem Wam, że było krucho. Opryskiwaczem elektrycznym nie nadążałem tutaj przy takiej wysokości zielonej masy opryskiwać. A tutaj naprawdę praktycznie prędkość marszu decyduje o tym, jak szybko to skończymy. I jestem przekonany, że w ciągu pół godziny jestem w stanie przejść całą parcelę. Licząc minutę tam, dwa szpalery też minuta z każdej strony. To mamy tam 14 minut, tutaj jest 7, 20 minut marszu. Tylko oczywiście 3 uzupełnienia w międzyczasie. Myślę, że w pół godziny i opryskana jest tutaj ta parcela i tyle to będzie zajmować, także mam nadzieję, że dojdą jeszcze opryski z odżywkami. Nie tylko fungicydy, by wspomóc, zwłaszcza przy chlorozie te krzaki i by to już prawidłowo zaczęło rosnąć. Dużą bolączką było to, że nie miałem takiego opryskiwacza i wiedziałem po prostu już w tamtym roku już widziałem, że nie wszystkie opryski poszły ze względu na czas i czasochłonność ich robienia zwykłym opryskiwaczem. Jednak ten robi robotę. Dobra, późno jest, a ja ględzę w kółko o tym samym. Także zawijamy się do domu, a jutro tu już mamy skończone, krzaki wykarczowane, zostały tylko przewieźć na pryzmę do spalenia, ale zabieramy się za tamtą część winnicy, a potem oprysk.